Podsłuchaj teatr. Podcasty Teatru Współczesnego w Szczecinie.
Pierwsze skojarzenie z Beatą Kozidrak.
<laughs> Kozaki. No, coś to mówi nazwisko Kozidrak i Kozaki, więc chyba tak.
Józek nie daruje ci tej nocy, ale nie wiem, czy to jest <laughs> dobre skojarzenie.
Józek nie daruje ci tej nocy.
Tak jest, moje takie samo.
Rozwód.
Jak to rozwód?
Szumny.
Ach, plotki.
Niestety, no plotki, no.
Jasne.
Ale tak nam jej było szkoda, że tak się stało. Bo pamiętam, byłem wiele, wiele lat temu, jak oni zaczynali na ich koncercie i fajną parą byli.
A piosenki państwo jakieś kojarzycie?
No Bajmu, no ba, no Biała Armia, przecież fajna płytka. Nie ma wody na pustyni.
Józek nie daruje ci tej nocy.
No.
Biała Armia. Jestem sterem, białym żołnierzem. Nosisz spodnie, więc walcz.
Tytułu to może nie, tak bezpośrednio.
Ale zaśpiewać może żona.
Nie, nie, <laughs> śpiewać nie będę. No ale, ale, ale są to piosenki takie łatwo wpadające w ucho i, i nawet młodzież je lubi, to chyba nie jest tak źle.
A sytuacje, w jakich pojawiają się piosenki Beaty Kozidrak i Bajmu w ogóle?
Ja pamiętam jej kreację, to, to się rzuca w oczy, że ma zawsze jednak takie skórzane spodnie, taki trochę rokokowy wizerunek, ale taki bardzo seksowny, przylegające jakieś takie szaty, <laughs> że ma taki bardzo widoczny wizerunek sceniczny.
mhm.
O, tak, taki, To tak.
O, super. Mhm.
Jak zaczynała, to myśmy akurat właśnie studiowały. Stąd też pamiętam, jak w Szczecinie jeszcze istniała restauracja, kompleksowy taki zespół, zespół restauracji Kaskada. I tam właśnie ona pierwszy raz występowała razem z mężem wówczas i właśnie wtedy wypłynęła ta piosenka Piechotą do lata.
Super.
To są piosenki naszej młodości, także...
Mnie się też tak kojarzy bardzo młodo, no i mile. O, i mile. Teraz Beata Kozidrak trochę inny repertuar ma, ale tym niemniej dobry.
No, ostatnio słuchałam Beaty, jak śpiewała w Warszawie. Piękny koncert. No wtedy, kiedy się chcę zrelaksować. Jak robiłam remont w domu sufitu, to też słuchałam Beaty.
Fajnie, że takie spektakle powstają i inspirują się takimi postaciami nie historycznymi z daleka, tylko takimi obecnymi, które cały czas można podziwiać i, i spojrzeć na te osoby może z innej perspektywy, nie tylko jako e, gwiazdę estrady, ale też jako no, taka silna babka.
A teraz jesteśmy w towarzystwie Żelisława Żelisławskiego i Magdy Miklasz, twórców spektaklu Być jak Beata, współautor scenariusza i reżyserka. Posłuchaliśmy trochę, co widzowie mówią o spektaklu, co mówią o zespole Bajm, o Beacie Kozidrak. To może na początek Wam zadam te pytania. Pierwsze skojarzenie z Beatą?
Piotr Domalewski i Łomża.
Piotr Domalewski to trochę rozumiem, bo to pomysłodawca tego spektaklu, powstania jego i całej idei, ale Łomża?
Bo Piotrek jest z Łomży. Jakoś mi się to składa wszystko. Beata Kozidrak, Łomża, Piotr Domalewski. To jest taki jakby trójkąt.
Okej. <laughs> A Żelisław?
Nie, no oczywiście, że się kojarzą tam włosy i kozaki, ale już posłuchaliśmy, że wszystkim się tak kojarzą.
Tak.
Więc tak, złoty kolor mi się kojarzy.
Mi się kojarzy z, z szalonymi stylówkami na koncertach, z niesamowitą energią na scenie i z odkrywaniem na nowo piosenek, które <laughs> funkcjonują w eterze i przestrzeni od lat, a tak naprawdę odkryłem je, <laughs> o czym są i jakie są bardzo niedawno, kiedy zacząłem ich słuchać świadomie.
Które są waszymi ulubionymi piosenkami.
To się zmienia. To się zmienia, tym bardziej, że teraz słuchamy codziennie bardzo dużo. I ja na przykład codziennie rano się budzę z jakąś inną piosenką na ustach. <laughs> Uwielbiam Małpa i ja. Uwielbiam tę piosenkę. Ale tak naprawdę no właśnie codziennie coś, coś nowego.
Na tym etapie już naprawdę jest mi trudno odpowiedzieć na pytanie, która jest ulubiona. To <laughs>
A macie tak, że posługujecie się między sobą jakimiś frazami? Takimi, że wiesz, nagle szklanka wody i to ma znaczenie, albo upiłam się tobą, Żelisław.
To cały, teraz to już...
Aż tak to nie.
Oj, teraz to nie pamiętam, żebyśmy do siebie mówili cytatami, ale to cały czas jest w głowie.
Znaczy cały czas je tak mówimy, bo są i w tekście, i w piosenkach, także już powoli przestajemy zauważyć, że mówimy Beatą.
No właśnie.
Mhm.
Tak, może my mówimy w ogóle cały czas tym językiem między sobą.
I już tego nie dostrzegamy.
Mhm. No dobra, a te,
I na pożegnanie mówimy bajm.
a te sytuacje, kiedy słuchaliście albo słuchacie Bajmu, gdzie ten Bajm w ogóle nam towarzyszy?
Z Bajmem jest chyba tak, że nigdy nie wiadomo, kiedy, <laughs> kiedy go spotkasz. Może to być w poczekalni u lekarza, może być w warsztacie samochodowym, jak jedziesz taksówką, yy, albo po prostu włączasz rano YouTube'a i w polecanych pierwsze wyskakuje ci Beata Kozidrak, bo już <laughs> tak masz.
W autobusie, w P K S-ie.
W tym kraju chyba nie ma człowieka, który by nie żył z tym zespołem.
Mhm.
Nawet jeśli próbuje się schować <laughs> przed nim.
Świadomie, bardziej świadomie. <laughs> Uciec. Nie uciekniesz.
Mhm.
<laughs>
A co znaczy, już odwołując się zupełnie do spektaklu, ta fraza być jak Beata, co ona będzie oznaczała dla widzów w tym przedstawieniu?
Myślę, że ciężko nam powiedzieć, co będzie oznaczała dla widzów, a dla każdej z naszych postaci oznacza też co innego. Jakby każda z postaci w tym, co mówi, odnosi się jakby do innego aspektu osobowości Beaty albo do inne, innej piosenki, do czegoś, co jest...
Mhm. To wyjaśnijmy, na czym polega fabuła tego muzycznego przedstawienia.
Mhm.
Przede wszystkim to jest spektakl muzyczny, tak bym to nazwała, że na pewno nie, nie jakby sam koncert.
Jest to coś na kształt finałowej gali castingu yy, przeprowadzonego do yy, filmu o Beacie Kozidrak, który ma powstać i jest poszukiwana, yy, poszukiwany aktor lub aktorka, <laughs> czy osoba, yy, która najlepiej yy, uchwyci to, co w Beacie jest nieuchwytne i będzie najlepszym wykonawcą jej roli w tym filmie.
Mhm. A kogo zobaczymy na scenie?
Magdę Wrani, Arka Buszko, yy, Marysię Dąbrowską i <laughs> Maćka Litkowskiego.
Maćka Litkowskiego!
I niespodzianki.
I niespodzianki.
I nie
I zespół na żywo, bo to też jest ważne, żeby podkreślić zespół na żywo z, z Tomkiem Lewandowskim, który jest autorem aranżacji i też prowadzi aktorów muzycznie i sam będzie grał na klawiszach.
I aktorzy grają po kilka ról, czyli jest kilka odsłon każdej postaci.
No, tak, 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 tak. Mhm. Mhm.
Będą nas zaskakiwać.
Tego nie wiem. <laughs> Jestem przed generalnymi, może to być niezaskakujące.
Nie, myślę, że na pewno, że na pewno będzie. Trochę maczam w tym palce, więc trochę wiem. I zapraszamy w takim razie na spektakl Być jak Beata do Teatru Współczesnego na dużej scenie.
Mhm. Zapraszamy.
Bye!
Bye.